Pojawiła się na ranczu ranna, uciekając przed własną krwią. Montana, jesień 1883 roku. Burza rozdzierała niebo, gdy Ethan Cole usłyszał niespokojne rżenie koni w stajni. Był sam tej nocy. Dzieci już spały w głównym domu, a wiatr wył między drzewami niczym złowieszcza zapowiedź. Chwycił karabin instynktownie, przyzwyczajony do kłopotów, które nadchodziły bez ostrzeżenia na tych surowych ziemiach. Kiedy otworzył drzwi stodoły, światło latarni odsłoniło coś, co sprawiło, że krew zastygła mu w żyłach. Kobieta opadła na drewnianą ścianę, jej rozdarta suknia przykleiła się do ciała przez deszcz i błoto. Twarz była blada, ciemne włosy przylgnęły do policzków, a czerwona plama rozlewała się po lewej stronie jej ciała. Podniosła na niego oczy, zielone oczy, które błyszczały gorączką i rozpaczą, i Ethan poczuł, jak świat drży pod jego stopami. Ta twarz. Znał tę twarz. Te same oczy, ta sama linia szczęki, ten sam nos. Margaret Holloway, córka Samuela Hollowaya, człowieka, który zniszczył wszystko, co Ethan kochał 15 lat temu. Człowieka, który ukradł ziemię jego ojca, który rozpowszechniał kłamstwa, które zrujnowały nazwisko rodziny Cole, który przyglądał się, jak jego młodszy brat został powieszony za zbrodnię, której nigdy nie popełnił. Samuel Holloway, którego twarz Ethan widział w koszmarach i którego imienia przysiągł nigdy więcej nie wymawiać. A teraz jego córka była tutaj, krwawiąc na podłodze jego stodoły. Ethan cofnął się o krok. Jego dłoń ściskała karabin tak mocno, że kostki pobielały. Wszystkie lata gniewu, żałoby, samotności wypłynęły na powierzchnię jak fala. Nie miała prawa tu być, nie miała prawa prosić o pomoc, nie miała prawa patrzeć na niego tymi przestraszonymi i bezbronnymi oczami. Margaret próbowała wstać, ale zataczała się i upadła na kolana. Jej ręce drżały, gdy próbowała przycisnąć ranę na boku ciała. Otworzyła usta. Głos wydobywał się słaby i załamany. Proszę, wyszeptała, a w tym słowie było tyle strachu, że Ethan poczuł, jak coś pęka w jego wnętrzu. Mój ojciec odkrył, że pomogłam rodzinie Murphy uciec. On wysłał swoich ludzi. Jej głos zawiódł i przełknęła ślinę, zamykając oczy na moment. Kiedy otworzyła je ponownie, była w nich desperacka determinacja. Nie potrwa długo, przyjdą za mną. Ethan stał nieruchomo, rozdarty między dawnym gniewem a czymś, czego nie potrafił nazwać. Powinien ją tu zostawić. Powinien wyrzucić ją ze swoich ziem i zamknąć drzwi. Samuel Holloway nigdy nie miał litości dla rodziny Cole.
Dlaczego on miałby mieć litość dla jego córki? Ale wtedy Margaret zakaszlała, a krew zaplamiła jej usta. Pochyliła głowę na bok, siły opuszczały jej ciało i wymamrotała coś tak cicho, że Ethan ledwo usłyszał. Dzieci, nie pozwól, żeby zobaczyły. Dzieci. To słowo przebiło wszystkie obrony Ethana jak strzała. Pomyślał o Sara, zaledwie 7-letniej, która wciąż pytała o mamę każdej nocy. Pomyślał o Tomasie i małym Danielu, których znalazł porzuconych na drodze 2 zimy temu. Pomyślał o Lucy i Jacobie, którzy stracili rodziców przez gorączkę i nie mieli dokąd pójść. Przysiągł chronić te dzieci. Przysiągł dać im dom, który sam stracił. A teraz był gotów pozwolić kobiecie umrzeć u drzwi swojego domu, gdzie którekolwiek z nich mogłoby ją znaleźć rano? Ethan cicho zakłął, odrzucił karabin na bok i ukląkł obok Margaret. Była zimna, trzęsła się gwałtownie, a rana na boku krwawiła bardziej niż się spodziewał. Nie była wystarczająco głęboka, by zabić szybko, ale bez leczenia. Podniósł ją w ramiona, zaskoczony, jak lekka była. Margaret jęknęła z bólu, ale nie otworzyła oczu. Ethan przeniósł ją przez deszcz do domu, omijając pokój dzieci, prowadząc ją prosto do małego pomieszczenia, którego używał jako magazynu z tyłu. Położył ją na wąskim łóżku i zapalił lampkę. W słabym świetle mógł lepiej zobaczyć zniszczenia. Długie cięcie na boku, prawdopodobnie od noża, i ślady na szyi i ramionach. Walczyła. Ethan pracował w milczeniu, pewną ręką, która nauczyła się zszywać rany przez trudne lata. Oczyścił krew, nałożył whisky, która sprawiła, że stłumiony krzyk się z niej wyrwał, zszyć rozdartą skórę. Margaret wchodziła i wychodziła ze świadomości, mamrocząc imiona, których nie rozpoznawał, błagając o przebaczenie kogoś, kogo tam nie było. Kiedy skończył i okrył ją kocem, otworzyła na chwilę oczy. Były w nich łzy zmieszane z gorączką. Dlaczego? Wyszeptała. Dlaczego mi pomógł pan? Ethan milczał przez długą chwilę, nie znał odpowiedzi, a może znał i nie chciał przyznać. W końcu wstał i podszedł do drzwi. Ponieważ, powiedział chrapliwym głosem, nie jestem twoim ojcem. I zamknął za sobą drzwi, zostawiając ją samą w ciemności, podczas gdy burza trwała na zewnątrz. Minęły 3 dni, zanim Margaret udało się usiąść na łóżku bez omdlenia. Ethan odwiedzał ją wcześnie rano i wieczorem, zawsze gdy dzieci były zajęte. Przynosił wodę, jedzenie, zmieniał opatrunki. Niewiele mówił, ona również. Cisza między nimi była ciężka, Obciążona historią, której żadne z nich nie chciało dotknąć. Ale czwartego dnia, gdy Ethan wszedł z miską gulaszu, Margaret stała przy małym oknie, obserwując podwórko, gdzie bawiły się dzieci. Odwróciła się, słysząc go, i po raz pierwszy zobaczył jej twarz czystą, bez krwi ani brudu. Była młodsza niż początkowo myślał, może 23 lub 24 lata. Piękna w dyskretny sposób, z piegami na policzkach i wyrazem łączącym zmęczenie i determinację. Ile? Zapytała, wskazując na okno. Ethan zawahał się. 5, odpowiedział w końcu. Sara ma 7 lat, Thomas 9. Daniel właśnie skończył 5. Lucy ma 6, a Jacob 8. Margaret powoli skinęła głową. Żadne z nich nie jest pana krwią, powiedziała, a to nie było pytanie. Nie, potwierdził Ethan, krzyżując ramiona, ale są moje we wszystkich sposobach, które się liczą. Patrzyła na niego przez długą chwilę. Mój ojciec mówił, że jest pan dzikim, przestępcą, który kradnie ziemię i ukrywa bandytów. Jej głos był miękki, niemal smutny. Mówił, że pana rodzina zasłużyła na to, co się stało. Ethan poczuł, jak gniew wzbiera, gorący i znajomy, ale zmusił się, by utrzymać spokojny głos. I wierzyła pani w niego? Margaret odwróciła wzrok. Przez długi czas, tak. Wierzyłam we wszystko, co mówił, aż... Zatrzymała się, palce zaciskając parapet okna. Aż zaczęłam widzieć rzeczy, które robił, rodziny, które wyrzucał, ludzi, których kazał bić, kłamstwa. Jej głos zadrżał. Kiedy próbowałam pomóc rodzinie Murphy, on powiedział, że jestem zdrajczynią, że nie jestem już jego córką. Spojrzała na Ethana ponownie, a w jej oczach był głęboki wstyd. Przepraszam za to, co zrobił pana rodzinie, za kłamstwa, za pana brata. Byłam dzieckiem, kiedy to się stało, ale to nie zmienia niczego. Ethan się tego nie spodziewał. Nie spodziewał się ciężaru jej słów, szczerej szczerości w głosie. Część jego chciała odrzucić przeprosiny, powiedzieć, że nic nie znaczą pochodząc od niej, ale inna część, część, którą starał się ignorować od dni, wiedziała, że Margaret nie była Samuelem Hollowayem. Zaryzykowała własne życie, by robić to, co słuszne. Uciekła przed własnym ojcem. A teraz była tutaj, ranna i samotna, prosząc o przebaczenie za grzechy, które nie były jej. Musi pani odpocząć, powiedział w końcu, stawiając miskę na stoliku obok łóżka. Wciąż jest pani słaba. Margaret zgodziła się, ale gdy Ethan odwrócił się, by wyjść, przemówiła ponownie. Przyjdą tutaj. Mój ojciec nie przestanie.
Dopóki mnie nie znajdzie. Jej głos był stanowczy pomimo strachu. Powinien mnie pan wydać. Byłoby bezpieczniej dla pana i dla dzieci. Ethan zatrzymał się w drzwiach. Przez moment rozważał sugestię. Byłoby łatwiej. Byłoby mądrzej. Ale potem pomyślał o tym, czego nauczyłyby się dzieci, gdyby to zrobił. Pomyślał o Sara, która pytała każdego dnia, jak się czuje ranna pani. Pomyślał o Tomasie, który zostawił polne kwiaty na progu. Nie znajdzie pani tutaj, powiedział Ethan i wyszedł, zanim mógł zmienić zdanie. Następne tygodnie były dziwne i napięte. Margaret powoli się regenerowała, najpierw chodząc po pokoju, potem zapuszczając się po domu, gdy dzieci spały. Ethan trzymał ją w ukryciu, ale wiedział, że nie może robić tego wiecznie. Dzieci były ciekawe, szczególnie Sara, która pytała o dźwięki, które słyszała w nocy i dlaczego tatuś spędza tyle czasu w małym pokoju z tyłu. To Lucy odkryła pierwsza. Dziewczynka obudziła się wcześnie pewnego ranka i poszła szukać Ethana, wchodząc do pokoju bez pukania. Zatrzymała się, widząc Margaret siedzącą na łóżku, oczy szeroko otwarte ze zdziwienia. Margaret zamarzła, nie wiedząc, co robić. Ale wtedy Lucy się uśmiechnęła szerokim uśmiechem bezzębnym i powiedziała: To ta pani, której tatuś pomaga. Powiedział, że była pani ranna. Margaret spojrzała na Ethana, który pojawił się za dziewczynką, i zobaczyła rezygnację na jego twarzy. Nie było już możliwości ukrywania. Tak, powiedziała Margaret łagodnie, schylając się na wysokość Lucy. Byłam bardzo ranna, ale twój tatuś mi pomógł. Jest bardzo dobry. Lucy poważnie skinęła głową. Zawsze pomaga ludziom. Tak wszyscy przyszliśmy tu mieszkać. I nagle tamy się otworzyły. Pozostałe dzieci dowiedziały się jedno po drugim, a zamiast dziwności nastąpiła natychmiastowa akceptacja. Margaret była po prostu kolejną osobą, którą tatuś uratował. Thomas pokazał jej swoje rysunki. Daniel uczepił się jej spódnicy. Sara poprosiła, żeby uczesała jej włosy. Jacob, najstarszy i najbardziej nieufny, najpierw obserwował z daleka, ale w końcu nawet on się zbliżył, pytając, czy umie czytać i czy mogłaby nauczyć go nowych słów. Ethan obserwował to wszystko z mieszaniną troski i czegoś, czego nie chciał nazwać. Margaret była dobra z dziećmi, cierpliwa i łagodna w sposób, który przypominał mu. Zima nadeszła wcześniej tego roku, przynosząc śnieg i lodowate wiatry, które batorzyły rancho. Margaret teraz żyła otwarcie z rodziną, pomagając z dziećmi, gotując, szycie. Rany na jej ciele się zagoiły, ale Ethan widział inne rany, te niewidzialne, w zmarszczkach wokół jej oczu i w sposobie, w jaki podskakiwała, słysząc zbliżające się konie. Nie mówił wiele o przeszłości, ona też nie nalegała.
Była między nimi krucha reguła, zbudowana na potrzebie i wygodzie. Ale nocami, gdy dzieci spały i zostali sami przy ogniu, Ethan łapał się na obserwowaniu Margaret, sposób, w jaki się uśmiechała, gdy Sara opowiadała szaloną historię, sposób, w jaki nucić cicho, składając ubrania. Czułość w jej rękach, gdy opatrywała zadrapanie Daniela. Była córką jego wroga. Powinno być niemożliwe czuć cokolwiek poza urazą, ale to, co czuł, było coraz trudniejsze do zignorowania. Była grudniowa noc, gdy wszystko się zmieniło. Ethan naprawiał ogrodzenie, gdy zobaczył jeźdźców w oddali. Czterech mężczyzn na mocnych zwierzętach poruszających się celowo w stronę rancza. Jego serce przyspieszyło. Pobiegł do domu, znajdując Margaret w kuchni. Zobaczyła jego twarz i natychmiast zrozumiała. Przyszli, powiedziała głosem spokojnym pomimo strachu w oczach. Musi pan zabrać dzieci i wyjść, powiedział szybko Ethan. Teraz, tylnymi drzwiami. Jest kabina 2 kilometry na północ. Może pani dotrzeć? Nie, przerwała mu Margaret. Wstała, prostując ramiona. Nie zostawię pana, by stawił czoła mojemu ojcu sam. Nie pozwolę, by skrzywdził pana z mojego powodu. Margaret nie potrwa długo, powiedziała, powtarzając słowa, które wypowiedziała miesiące temu w stodole. Ale tym razem ton był inny. To nie była rozpacz, to była determinacja. Przychodzą po mnie, więc stawię im czoła. Zanim Ethan mógł odpowiedzieć, jeźdźcy zatrzymali się na podwórku. Samuel Holloway zsiadł z konia, wysoki mężczyzna o siwych włosach i twardej jak kamień twarzy. Jego oczy omiotły posiadłość z pogardą, zanim spoczęły na drzwiach domu. Ethan wyszedł pierwszy, karabin w ręku, ale skierowany w dół. Margaret pojawiła się za nim i Ethan usłyszał, jak oddech Samuela stał się ciężki. Margaret, powiedział mężczyzna głosem naładowanym, powstrzymywanym gniewem. Wrócisz do domu. Teraz. To jest mój dom, odpowiedziała Margaret, a Ethan poczuł stanowczość w jej słowach. Nie wrócę z tobą. Samuel się roześmiał dźwiękiem pozbawionym humoru. Mieszkasz z nim? Wypluł słowa, wskazując na Ethana. Z Cole'em? Po tym wszystkim, co ta rodzina zrobiła? Po wszystkich kłamstwach, które ty o nich rozpowszechniałeś, poprawiła Margaret, robiąc krok do przodu. Znam prawdę, ojcze. Wiem, co zrobiłeś jego bratu. Wiem o ziemi, którą ukradłeś. Wiem o wszystkich kłamstwach. Twarz Samuela poczerwieniała. Nic nie wiesz, dziewczyno. Wiem wystarczająco, powiedziała Margaret, a jej głos zadrżał tylko trochę. Wiem, że jesteś okrutnym człowiekiem i wiem, że nie chcę być twoją córką.
Cisza, która nastąpiła, była ciężka. Samuel patrzył na Margaret, jakby nigdy jej wcześniej nie widział. Potem jego oczy zwróciły się do Ethana, pełne czystej nienawiści. Odwróciłeś ją przeciwko mnie, syknął. Skaziłeś ją. Ethan zrobił krok do przodu, stawiając się między Samuelem a Margaret. Podjęła własne decyzje. I nie pozwolę ci zabrać jej wbrew jej woli. Samuel wyciągnął broń, a inni mężczyźni zrobili to samo. Ethan uniósł karabin, serce biło mocno, ale zanim ktokolwiek mógł strzelić, drzwi domu się otworzyły i dzieci wybiegły. Sara uchwyciła się nogi Margaret. Thomas stanął obok Ethana. Jacob, Lucy i Daniel utworzyli linię między dorosłymi a jeźdźcami. Nie zabiorą jej, powiedziała Sarah głosikiem stanowczym. Teraz jest nasza. Samuel spojrzał na dzieci, potem na Margaret i coś w jego twarzy się zmieniło. Może był to widok córki otoczonej rodziną, która nie była z krwi, ale była prawdziwa. Może była to pamięć, że sam wyrzucił własną córkę, a może było to po prostu zmęczenie. Powoli opuścił broń. Nie jesteś już moją córką, powiedział chłodnym głosem. Jesteś dla mnie martwa. Margaret skinęła głową. Łzy spływały po jej twarzy. Wiem. Samuel ponownie wsiadł na konia, jego ludzie poszli za przykładem. Zanim odjechał, spojrzał na Ethana ostatni raz. To się tutaj nie kończy, Cole. Tak, odpowiedział spokojnie Ethan. Kończy się. I jeźdźcy odjechali, znikając w śniegu. Margaret się załamała, szlochając, a Ethan ją przytrzymał. Dzieci zgromadziły się wokół nich, przytulając, pocieszając. I w tym momencie, ze śniegiem spadającym delikatnie i rodziną zjednoczoną, Ethan poczuł coś, czego nie czuł od lat. Spokój. 2 miesiące później, jasnego lutowego ranka, Margaret i Ethan pobrali się w małym kościele w mieście. Nie było wielkiej uroczystości, tylko sąsiedzi, którzy stali się przyjaciółmi, pastor i 5 dzieci, które nie przestawały się uśmiechać. Margaret nosiła prostą, niebieską, bawełnianą sukienkę, a Ethan nawet obciął włosy na tę okazję. Kiedy pastor zapytał o śluby, Ethan trzymał ręce Margaret i powiedział stanowczym głosem: Przyrzekam cię chronić. Przyrzekam zbudować z tobą dobre życie. Przyrzekam, że przeszłość zostaje w przeszłości. Margaret uśmiechnęła się przez łzy. Przyrzekam kochać twoje dzieci jak własne. Przyrzekam zostać bez względu na to, co nadejdzie. Przyrzekam, że to jest teraz moja rodzina. A kiedy się pocałowali, dzieci krzyczały i śmiały się i wszystko wydawało się właściwe na świecie. Minęły miesiące. Wiosna przyniosła kwiaty i nowe życie na rancho. Margaret nauczyła dzieci czytać, a one nauczyły ją jeździć konno. Ethan zbudował większy pokój, by pomieścić rosnącą rodzinę.
I każdej nocy, gdy dzieci spały, Margaret i Ethan siedzieli na werandzie, patrząc na gwiazdy. Żałujesz? Zapytał pewnej nocy Ethan. Że uciekłaś? Że tu przyjechałaś? Margaret spojrzała na niego, potem na oświetlony dom za nimi, pełen śmiechu i miłości. Nie, powiedziała, splatając palce z jego. To jest rodzina, którą wybrałam i nie ma nic cenniejszego niż to. Ethan się uśmiechnął, przyciągając ją bliżej. I razem obserwowali, jak noc opada na góry, wiedząc, że znaleźli coś, czego żadna przeszłość nie mogła zniszczyć. Rodzinę, odkupienie, dom. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, jeśli wierzysz w moc drugich szans i wybranych rodzin, zostaw swój like i zapisz się na kanał. Każdego tygodnia przynosimy nowe historie z Dzikiego Zachodu o miłości, odwadze i przynależności. Do zobaczenia w następnej podróży.